No. Mhm. Ciekawostka. Mhm.
Tylko by kurwa spróbował. O nie.
Wypierdalaj.
Outside. Kurwiel. Dawaj, pokaż im.
Się na...
Ale
Berend.
Ej, potrzebuję. U F O.
Co? A!
Daję głowę na, daję głowę na, daję głowę, jak, jak, jak nie, to wychodzę.
Dobrze.
Wow!
Do mnie.
Ja, ja straciłem mamo.
Ja pierdolę, no. O kurwa. Ale było
jest
No Smurfik, ty też jesteś udany.
No bo z Negewa do niego.
Kurwa, frajer.
No nie, Wiki, Wiki, proszę cię, no nie. Nie.
Kurwa, jaki bany hop?
Jakbyście go wzięli, kurwa, z kosy.
Patrzcie to.
Gołębie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie pikuj jak coś, nie pikuj jak coś.
Daj ci z kosy mówię, ja.
Błagam! Ale się wkurwi! Kurwa, na szorcie, ej! Piwo, uważaj na Ldewa. Na Ldewa uważajcie, bo na szorcie byli.
Bawię się na pewno.
Pa, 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 zabijałem się już sam.
Nie!
Jeszcze koło Andera i na loderze.
Uj, chłopaki. Seks z pedałami.
Pchanie, opchanie.
Masz to sklipowane?
Ta, no.
Poprosiłbym.
O, to chyba się usunęło jednak, wiesz?
Ja pierdolę, jaki wstyd.
Shadow? Okej, mam to.
Nie no, przepraszam bardzo.
Short.
Kurczę, blady, już nie otwieram.
O, bo, o!
To idź na...
O, rampa. Cofnął.
Dobra, pa co robię? Ugrywam to. Klipujesz? Klipujesz czy nie?
Ta, ta, no.
Ta.
No. Ty jest... No i sklipowane!
No kupię sobie auto, to musisz teraz.
No, człowiek.
O, pofo, do wyjebania jesteś.
Ale on mi wcześniej, on mi wcześniej tak samo dał, tylko że na.
Do wyjebania jesteś.
On mi dał...
Zajebiście.
Jaki bambik, jaki bambik. Placek delfina nikt se dał.
A wiesz, o co chodzi z tymi... No kurwa.
O co?
Jaki bot nie trafił.
Plecy masz! Ej! Co jest?
Zabierz to.
Klipuj to! Klipuj to!
Nie miałem na tobie kamerę.
O kurwa.
Clutch or kick. Kurwa, to jest bałwanek!
O!
O kurwa.
Dziwko.
Mm.
Morda. O, jak wypłacił.
Uuu.
No człowieku, co?
O, wow, ja pierdolę.
Stary ciągnie pałę za dwa złote.
Niepoprawne.
Co kurwa nie?
Poprawne.
Zmień hasło.
E, Kit szef.
Czarny chłopcze!
Co to jeden? Co to jeden? Co to
Mu murzyn, murzyn, murzyn bez biletu chciał wejść, halo!
Koniec końców. Eee, kurwa!
Bez krasą.
Kurwa, dobry flash!
No i kurwa Wolf spierdalaj.
Awka leży, awka leży, awka leży, kochani, awka leży.
Zamknij pizdę!
A nie, to, to S S G jednak.
Aha. Kto to jest ten niebieski? Kto to jest ten niebieski? Aha, no debil.
Aha.
Ej, trzech jest mi.
No, dobrze
Dobra, bo tak naprawdę to była <laughs> okazja, żeby wyklaczować.
Ta, no dobra, nagrywam to.
Nie chce mi się.
Dobrze.
No hit, co ty robisz?
Ona co robi? To uważaj.
Kto to jest? Bez Chłop co daje, nie?
Co jest, kurwa? Gdzie ty się tego nauczyłeś?
Nie! Zestresowałem.
Wypierdalaj.
Oni są B.
Protip.
Chyba o, o, Ja mam dobrego flesza.
Ale dobrego flesza dałeś.
Nikt nie widział.
Kurwa.
Na szorcie! A jakbyś trafił.
Na tobą jest jeszcze.
Kurwa, wypierdalam, no wypierdalam.
Dobrze.
Domel, nie walcz. Na bupy.
Ja niech zrobi. Mówiłem.
Jebany!
Ty, rób klipa, rób klipa, rób klipa.
Patryk, defuj!
Ja ta.
Spierdalam.
Spierdalaj.
Kto pyta?
Ok.
Nie!
Ja no nie wykurczę się, bo ja mam sześć.
Minus dwadzieścia dwa ma. No to mi podeszłeś, kurwa, fuj. O kurwa.
Jednego chociaż odjeb.
Co jest, kurwa, co to za runda?
Co jest? Co to
Wiesz, co trzeba zrobić?
Co?
Ja to wycinam, wysyłam ci i wstawiasz to jako emotkę.
No i git.
Nie wiem, ja mam to jakoś bardziej chyba rozjebane.
Nie, <laughs> mam tak samo, uwierz mi. Siema. Jak tam idzie tarantula?
Kurwa, coś mi się pojeba.
<laughs> Co ty zrobiłeś? Żeby to wyszczeliło, to jeszcze tak trzeba nie strzela jakby idealnie tam, gdzie strzelasz.
Poczekasz, kurwa. O chuj ci.
Szybkie dwa heady.
Co? Dobra, Wolf, wyłącz te cheaty, kurwa, bo to już jest podejrzane.
A wupa. Palę kurwy ruskie.
Co się było?
Stary ci najebie, nie, nie masz jedzenia, dopóki nie masz globala i chuj.
On sam nie ma globala, więc nie spierdala.
No kurwy.
O kurwa. E, co wyzywasz? A za nadmierne wyś- wyzwiska nie ma bana?
Jebana! Tak się zrymowało.
Achu.
Blok czy nie raszyło? O kurwa.
O dobrze, dobrze! To dobrze to było, Wolfie.
Dobra, jest dwóch.
What the fuck? Tam jest jeden u niego. Chyba nice.
Nie!
Dzięki go. Taki właśnie jesteś, kurwa, taki jesteś.
Pla- Plantuję na ten.
Mógłbyś gosta za czterysta
Kurwa, zabrał mi... Co za K S jebany, kurwa, śmieć.
No des.
Wolf
Dwóch C T jest. Nie, nie, co
Ty, bo przejebiemy też, schowaj się, wiesz? Tutaj.
Jest tutaj.
Trzech, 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 znaczy dwóch, dwóch, dwóch flexa.
cztery H P, cztery H P. Ładnie.
Dobrze.
Ej, co się z tym Wolfem dzieje, kurwa, do pizdy?
Zaczął grać. Nie no, co to za smok?
Kurwa, to wy te smoki jebnęliście?
Co ty zarzucił?
To dwa jeszcze jebnął.
Pierdolona.
Dzięki, chłopak. Lubię.
A?
Lubisz to, lubisz czasem pomarzyć, ale jest
No, Wolf w swoim żywiole właśnie teraz spalił gościa.
Short, short!
Się nie sapać.
Ja sekuruję z tyłu.
Ale lecę mi da. Nie ma nic. Podawną, słyszę.
No, Wolf w swoim żywiole.
Czekaj jeszcze chwilę, coś poszukam.
Gdzie ty umarłeś, żeby defa podnieść po tobie?
Kurwa.
Ja nie potrzebuję. No i czemuś ty kurwa mi... Zajebie w to zaraz. Czekaj, na ile ty masz napęd kurwa mać?
Ty no proszę, proszę. Musi się udać. Chrupek, ty raszujesz tam mnie?
No, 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 raszuję. On streama ogląda pewnie.
Ja miałem nóż wyciągnięty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Spania tam.
Pięknie,
Masz kurwa tego digla.
Dwa, czy nie?
No nie.
Kurwa, on już idzie Ivy tą jebaną A W P zajebaną szmatą dziwką pierdoloną, chuj ci w dupę.
Panuj się.
Dobra.
O, jaki ja mam timing okropny w tym meczu. Tylko skopowuję, to mi wychodzicie, zawsze.
No i co on ten wolf pierdolony, on kurwa nigdy tak nie grał. Chuj ci w pizdę, wolf.
Nie no kurwa, go!
Nie, nie, nie mogę.
Ty, ja bez słuchawek. Nara.
O kurwa. Mam...
Uuu!
Mam...
Jakbym się spalił, ty. Czekajcie.
O kurwa. Nie, Tifiu!
S.
Już myślałem, że ci wypierdoli.
sobie.
Leżysz to leż tam. Skąd kurwa?
Tak się spierdolił z drzewa. Defuję, defuję, nie fejkuję, to nie jest fake. To jest fake, żartowałem.
Kurwa! Możesz... Nie!
Co mi rzucasz, molo? Hello? Klip?
Sam.
No się kurwa chłopy zdziwią, jak zobaczą w Anglii.
Hmm.
Ty, no ty kurwa, dlaczego nie mówisz?
A.
Chodź, kurde. Ja uciekam na...
Nie!
Nie wierzę. Nie! Kurwo, nie! Nie, dobra, tego nie było. Ja pierdolę, ale to było.